Witam Cię serdecznie. Dzisiaj wprowadzenie do tematu inwestowania w nieruchomości. Nazywam się Łukasz Mackowski, zapraszam na prezentację. Przede wszystkim warto sobie odpowiedzieć, że nieruchomości mają spełniać potrzebę mieszkaniową. Czym jest potrzeba mieszkaniowa? To przede wszystkim potrzeba bezpieczeństwa. Najemcy chcą się czuć bezpiecznie w nieruchomości, którą najmują. Kolejna z potrzeb to jest potrzeba higieny osobistej. Zwracam uwagę i widzę, jaką uwagę zwracają najemcy na łazienkę, w jakim jest standardzie i czy jest w niej czysto. Kolejna potrzeba to jest potrzeba regeneracji. Potrzebujemy się wypocząć, żeby mieć siły na kolejny dzień, dlatego tak istotne jest, żeby tą potrzebę też zaspokoić. Warto zrozumieć, że nasi najemcy chcą mieszkać wygodnie. Inwestując w nieruchomości, zaspokajasz właśnie potrzeby innych. Tu warto zwrócić też uwagę, że większość życia spędzamy w nieruchomości. Jest to około 70% czasu. Kolejnym ważnym elementem jest to, że jest cały czas zapotrzebowanie na wynajem. Jak zacząć? Tu wszystko zależy od tego, ile masz czasu, czy chcesz działać aktywnie, czy pasywnie i czy masz już wybraną strategię, ponieważ jest mnóstwo sposobów na inwestowanie na rynku nieruchomości i pytanie, która ze strategii będzie pasowała do Twojego profilu, jeżeli chodzi o poziom ryzyka, wielkość kapitału i plany związane z kolejnymi inwestycjami. Jeżeli nie wiesz, jak zacząć, a ten temat Cię interesuje, zapraszam na bezpłatną konsultację. Więcej informacji o tym, jak się ze mną umówić na spotkanie, znajdziesz w opisie. Dziękuję za uwagę i oczywiście zapraszam do subskrybowania kanału. Będą się pojawiały kolejne materiały. Cześć!